Na konferencję biskupów Europy do Wilna przybył prymas Polski kardynał Józef Glemp. W kościele Świętego Ducha spotkał się on w modlitwie z litewskimi Polakami. Prymas przyznał, że odwiedził już wszystkich Polaków od Chicago po Bajkal i od Nowej Zelandii po Spitsbergen, jednak z rodakami na Litwie modlił się po raz pierwszy, chociaż wielokrotnie gościł już w naszym kraju. Duchowieństwo Polski i Litwy łączy dawna i ścisła współpraca.
Mamy komisję złożoną tak z biskupów, jak i z duchownych, którzy okresowo ze sobą się spotykają. Jesteśmy, bym powiedział, w dobrych relacjach i chcemy, żeby one były lepsze, żeby one przenikały także do warstw, no, które czują jak czy krzywdy, czy zaniedbania, czy mają złe doświadczenia. Naturalnie, że chcielibyśmy, żeby szkoła była, żeby nazwy po polsku wymawiano. No, myślę, że to są takie drobne rzeczy, ale o które trzeba się starać i nie sądzę, żeby one miały być barierą przed jakąś współpracą.
Głowa Kościoła katolickiego w Polsce nie ukrywał, że spotkanie Rady Konferencji Biskupów Europy w przeddzień zjednoczenia akurat w Wilnie było dość symboliczne.
Oczywiście, że ten duch wileński, w którym jest jednak dość ducha polskiego, którego kardynał Baczkis nie kryje, tylko cieszy się, że tutaj są Polacy i o tym wszyscy mówią. Zwiedzamy właśnie Wilno, no i koledzy są teraz w trakcie zwiedzania. To się odczuwa. A po prostu kardynał nas zaprosił. Myśmy to także i chcieli sami przyjechać tu w taki odcinek Europy, którego ci nasi koledzy z Zachodu nie znają.
Zgromadzeni w Wilnie hierarchowie Kościoła Europejskiego raz jeszcze zaapelowali, by jednocząca się Europa nie zapomniała o swych chrześcijańskich korzeniach, co musi być zapisane w preambule unijnej konstytucji. Rozmawiano też o nowej roli Kościoła w nowych warunkach ewangelizacji.
Dla nas jest ważne to, byśmy zawsze umieli głosić Ewangelię, wlewali nadzieję ludziom ducha i chęć, żeby oni potrafili doskonalić samych siebie, żeby po prostu człowiek, który panuje nad drugim człowiekiem, żeby nie był dla niego wrogiem i przedmiotem wyzysku, tylko żeby umiał go kochać i wspomagać. To jest zasadniczy, jak gdyby, kierunek pracy Kościoła.